Jeden powie o sobie, że jest młody, a drugi, że już jest stary. Podobno mamy tyle lat, na ile wyglądamy i na ile się czujemy. Ale prawda jest taka, że danych PESEL nie oszukamy.
Najstarszymi osobami, mieszkańcami Mławy są dwaj panowie. Jeden z tych panów liczy sobie już sto trzy lata, jest równolatkiem niepodległej Polski, urodził się w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. No nie będzie, nie będzie chyba jakąś niespodzianką, jeśli powiem, że to pan Piegłowski, bo jego nazwisko wielokrotnie już było wymieniane. Bardzo sympatyczny, starszy mężczyzna. Drugi pan jest troszeczkę w gorszej kondycji, ale zdrowotnej, ale w ubiegłym roku również osiągnął taki trzycyfrowy wiek, czyli sto lat skończył.
Najstarsza seniorka, niedużo młodsza, liczy sobie dziewięćdziesiąt dziewięć wiosen. Komu się marzy długowieczność? Tylko marzenia nam pozostają, o narodzinach i śmierci decyduje wola boska.
W roku ubiegłym, czyli w dwa tysiące dwudziestym, bo wtedy zarejestrowaliśmy czterysta sześćdziesiąt siedem urodzeń. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe rejestracje, zwiększyła się liczba zarejestrowanych małżeństw, było ich dokładnie dwieście za cały ubiegły rok. To jest wyższy wskaźnik niż w roku dwa tysiące dwudziestym, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym było zarejestrowanych małżeństw sto pięćdziesiąt sześć. Zdecydowanie zwiększyła się liczba zarejestrowanych zgonów niestety. W ubiegłym roku zarejestrowaliśmy ich sześćset sześćdziesiąt cztery, natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym pięćset dziewięć, więc ta, ten wskaźnik jest zdecydowanie wyższy niż w poprzednim roku.
Carpe diem nawołuje Horacy. Chwytaj dzień, bo przecież nikt się nie dowie, jaką nam przyszłość zgotują bogowie. Sens wypowiedzi sprzed lat nie zmienia się. Dobrze o poranku to sobie powtarzać.